Związek Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej po raz trzeci organizuje ogólnopolski konkurs na najlepsze inicjatywy dla społeczności lokalnych z udziałem O S P, określany potocznie mianem Strażackich Oscarów. Jesteśmy w jednostce ratowniczo-gaśniczej w Sokółce, a ze mną jest komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej, starszy brygadier pan Dariusz Wojtecki. Panie komendancie, jak ważne są jednostki O S P w służbie Państwowej Straży Pożarnej?
Proszę Państwa, jednostki są bardzo ważne dla Państwowej Straży Pożarnej, a najważniejsze są dla społeczeństwa, dla którego służą. My bez jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych byśmy byli bardzo ciężko. Przede wszystkim chodzi o odległości, które mamy w powiecie sokólskim. Te odległości między miejscowościami, między miastem Sokółka a innymi mniejszymi miejscowościami są bardzo znaczne. I w wielu zdarzeniach, w wielu przypadkach ochotnicze straże pożarne, tym bardziej miejscowe, gdzie wydarzyło się zdarzenie, są pierwsze na miejscu akcji i udzielają pomocy dla poszkodowanych lub przystępują do akcji gaśniczych jako pierwsi. My przyjeżdżamy na miejsce, przyjmujemy dowodzenie, przejmujemy koordynację działaniami, ale my dojeżdżamy jako drudzy, także tutaj to jest bardzo ważne i dla nas to jest to, jak tak się mówi, drugie płuco działania ratowniczo-gaśniczego. Musimy na sobie polegać, musimy sobie pomagać i działamy w tym kierunku, organizując wszelkiego rodzaju inicjatywy związane ze szkoleniem, z ćwiczeniami. Robimy to co roku, robimy tego jak w miarę możliwości jak najwięcej, bo wiemy, że te wszystkie szkolenia, kursy, które my przeprowadzamy, później odzwierciedlają wszelkie działania ratowniczo-gaśnicze, no i są jakby pomocą dla społeczeństwa lokalnego, dla tego społeczeństwa, które jest w danej miejscowości. Należy tutaj również wspomnieć, że jednostki O S P wielokrotnie i bardzo często również wyjeżdżają poza własny rejon działania, czyli to tak przysłowiowo się mówi, poza swoją gminę. Nie ma z tym żadnego problemu. Gminy sobie nawzajem pomagają i nie ma w pewnym sensie tak zwanych granic.
Rozumiem. A czy są w naszym powiecie jednostki, które się wyróżniają? I jak pan ocenia jednostki naszego powiatu?
W naszym powiecie mamy bardzo dużo jednostek ochotniczych. Jest duża większość, naprawdę duża większość wyróżnia się, to znaczy mają swoją typową charakterystykę, tak? Jedne jednostki się wyróżniają w tym, że bardzo szybko biorą, wyjeżdżają do zdarzeń, inne jednostki biorą udział w akcjach społecznych w ramach swoich miejscowości, inne jednostki biorą udział bardzo rzetelnie i ofiarnie w ćwiczeniach i manewrach. Także, proszę Państwa, Bardzo szerokie gremium, które zapewnia dużo, dużo, dużo zdarzeń, a z drugiej strony jednostki też biorą udział w różnego rodzaju konkursach, na przykład jak młodzież zapobiega pożarom, między innymi, i to jest w zawodach sportowo-pożarniczych, także tego można wymieniać bardzo dużo i wiadomo, że jednostki angażują się w tego typu rzeczy, także strażacy z jednostek O S P nie tylko wyjeżdżają do działań ratowniczo-gaśniczych, ale szeroko biorą udział w innych społecznych akcjach, między innymi od, honorowe oddawanie krwi e, lub zbiórki płodów rolnych dla osób, które straciły swoje zbiory na przykład w pożarach. Też takie jednostki są, które to czynią. Mało tego, e, kiedy jest taka gmina i jest taka jednostka, nawet jednostki w tej gminie, jeśli dla mieszkańca danej gminy spali się budynek mieszkalny, to przyjeżdżają i pomagają jemu w, roz-, w zrobieniu porządku na terenie tego pogorzeliska i pomagają ewentualnie później przy, w miarę możliwości oczywiście przy jakiejś pomocy przy odbudowie.
A czy zachęca Pan jednostki O S P z naszego powiatu do udziału w tym konkursie, w tych strażackich Oscarach?
To jest kolejna akcja, w której myślę, że strażacy będą brali udział. Jak najbardziej zachęcam z tego względu, że każda taka dziedzina społeczna działalności Ochotniczych Straży Pożarnych jest bardzo mile widziana nie tylko pośród strażaków zawodowych, pośród strażaków ochotników, ale też i społeczeństwa. A ważne jest, żeby strażak ochotnik czy Państwowej Straży Pożarnej był kojarzony właśnie z takim ogólnym dobrem i ogólnym spostrzeżeniem problemów, jakie wynikają z danego rejonu działania, a udział w jakichkolwiek konkursach, które są organizowane czy lokalnie, czy, ogólnopols-, czy w ramach ogólnopolskich konkursów, jak najbardziej polecamy, zachęcamy. Mało tego i mamy nadzieję, że nawet jak taka młodzież, dzieci szkół podstawowych, gimnazjów czy szkół średnich będzie brała udział w, te, w jakichkolwiek konkursach, że później to zaowocuje na przyszłość, czyli że kiedyś z tych małych osób, niewiel-, z młodzieży, wyłonią się przyszłowio-, na, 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 na przyszłe lata zastępy następnych ochotników, z tego względu, że no, rotacja ludzi jest, a wiadomo, że straże ochotnicze bez młodzieży raczej w przyszłości nie mają. I tutaj należy zwrócić szczególną uwagę na zachęcanie dzieci i młodzieży do wstępowania do w szeregi ochotniczych straży pożarnych, do brania czynnych udziałów w różnego rodzaju konkursach, czy to nawet plastycznych, czy tak jak mówiłem wcześniej, Młodzież zapobiega pożarom. I to myślę, że na następne lata zaowocuje, bo mamy takie informacje, że wiele osób teraz wstępujących młodych, w tym roku zaczynamy znów na wiosnę takie szkolenie dla strażaków ochotników chętnych do, do, do działania.
Wiele z tych osób, które już zgłosiły się na kurs, kiedyś właśnie brało udział w różnego rodzaju konkursach i, i było w gremium zainteresowania. No i teraz przychodzą i mówią, że chcą wstąpić w szeregi Ochotniczej Straży Pożarnej. To jest bardzo miłe i wiemy, że różnego rodzaju takie społeczne inicjatywy przynoszą efekt.
Rozumiem. Dziękuję bardzo serdecznie za poświęcony czas i za rozmowę. A wy, drodzy druhowie ochotnicy, śpieszcie się. Macie czas do północy piętnastego marca na zgłoszenie waszych jednostek do Strażackich Oscarów.